Zapraszam Was na stronę eneba.com, gdzie z kodem CESARRO macie 3% tańsze gry i nie tylko. Na stronie są organizowane również wyprzedaże, gdzie możecie kupić gry po naprawdę okazyjnych cenach. Linki w opisie.
Dałeś ci powiem.
Pokrzam.
Pokczam.
Jeszcze 1000...
Okej, mapa wytyfy.
Jeszcze $1000 mi wisisz za moją głowę. Co myślałeś, chmura, że nie zapamiętam? Wszystko zapamiętam.
To pewnie, że nie zapamiętasz.
Ej, ja nie mam pamięci jak Tomek ogon gekona, czy coś takiego. A jak to nie był...
Czy wyłączałem radio?
A ja mam wyłączone całkiem radio.
Ja też.
Ja tak, żeby wiesz, ja zawsze coś tam słyszę lekko.
Ale i tak nie działa.
A tak, żeby tego YouTube czy tam Twitch nie wykrywał.
Ale Cezar.
O Jezus, a mi dupą walnął.
<laughs> No widziałem.
Cezar na ostro wszedł i...
Zrobiłem twerka, kurde. Ej, nie mam to... Krzywą dupę mam.
Białe czy zielone? Co wybieracie?
Nie wiem.
Obojętnie, ja
Ja wybrałem zielone.
Białe.
To to samo, wiecie o tym. O, przelecę was. Pog.
Ok.
No nie, on już zaczyna, on już chce nas przelatywać. No.
<laughs>
Chłop już zaczął.
Reklama się wypaliła. O nie, czekaj.
Jedź, Tomek.
To chyba nie tędy.
Ja sorry, nie znam mapy, nie wiem, gdzie pojechać.
Ja też nie, pojechałem w lewo.
Ja też nie.
Pojechałem w lewo, kappa.
Ale trzeba było prosto jechać.
Po prostu trzeba było jechać.
Tutaj tylko trzymasz W i tyle.
To było tak...
I jedziesz.
Woli do przodu.
Tak, a potem wylatujesz z filmu czy z czegoś i powtarzasz go 20 razy.
A w sumie WTF, czyli... Wy przyjęliście to?
Tak.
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 A, dobra.
A czy was też teraz odkleiło od ściany?
Aha. Tak.
Tak.
Nie?
A że ja teraz nie dolecę?
Nie ma mnie? Ale że czemu mi zależy?
No.
Nie doleciałem.
Czemu, ale że czemu odgapiasz się tych twórców? <laughs>
A kto pytał?
Ja? Ja pytałem. Baran.
Mam nadzieję, że dobrze wyleciałem. Chyba tak.
Na zielone trzeba było trafić?
Chyba jo.
No.
To nie trafiłem.
Ja też nie?
Ja też nie trafię.
Dobra.
Ej, to jest...
Cezar już kolejny.
No ja chyba leci.
A, panie, widzisz.
Ja widziałem, jak Cezar jechał, więc...
Widzisz.
Tam trzeba było po prostu spiralką pojechać.
No.
Ruchem spiralnym.
Spiralno kręcącym się.
Dokładnie.
Aha, dobra, zepsułem.
Żeby zadziałała siła odśrodkowa i cię docisnęła do rury.
No kurde, <laughs> ja nie wyleciałem.
Powiem wam, że przyjemne, fajne, łatwe.
No ta. Ile to jest okrążeń? Albo to nie jest okrążeń, to nie ma okrążeń.
Jedno.
No ja nie dolecę, czekaj.
Ej, bo odkleiło mi to tak totalnie.
No właśnie, to mówię.
Ale że ja tam nie dolecę?
Ale że ja znowu nie doleciałem?
Ale że ja dalej jestem pierwszy?
Ale że...
Bo... Ej, ale że... Tomek, gdzie ty jesteś?
Ale że mnie znowu wydupiło?
Bo ja bym sobie chętnie zrobił z Tomem w jedyneczkę.
No ja lecę na to zielone i nadal nie mogę tam wlecieć.
Ale że dalej znowu jestem pierwszy?
Ale że kto pytał?
Ale że...
No właśnie, nikt nie pytał, tylko ja jestem zdziwiony, że ja dalej jestem pierwszy.
No to nie bądź.
Nie bądź pierwszy, masz rację.
Czy jest włączone wyrównywanie? Ale dobra, nieważne, doleciałem.
Nie. Nie, bo nie dało się. Twórca wyłączył. Ej, ja dalej nie doleciałem, no co jest grane?
No to jest jakieś, nie wiem.
Oskamowane.
Co? Ale mnie teraz gra robiła.
No właśnie.
Dobra, jedź moja T20.
Jak wyście to zrobili?
Ale że uważaj, Tomek!
A co? A bo ty jedzie, a.
Ale dobra, easy to jest.
No bo wywaliło mnie już.
To jest naprawdę easy.
Ale to jest skamerskie.
Ale że nie doleciałem?
Ty jesteś skamerski.
No jestem.
No.
Dlatego was zaprosiłem.
Ej, no. Nie da się.
Da się, wszystko się da. Panowie.
Powiedz jak.
Wuj do przodu.
No W, jadę czy W do przodu.
Ale...
No ale ja nie dolecę znowu.
A na jakim jesteś w momencie, Tomek?
Na tych wielu przyspieszaczach wyjeżdżam w żółte i...
No to... O to lecisz ten, dookoła.
No tak, ale to...
Nie. Dosłownie mi 2 centymetrów brakuje.
Dobra, zrobiłem to chyba. To zrobiłem to.
Kurde, a ja oczywiście nie.
Znaczy chyba.
A ja już mam metę, panowie.
Czekaj, czy dolecę?
To?
Doleciałem na styk.
Dziękuję.
Potwierdziłem, żeby nie było. City Stands!
No to nice.
Cyc.
Cyc. Cycu.
No bo ty to otworzył. A kto pytał? <laughs>
Nikt.
<laughs> Co za chłop.
No, to jest moje ulubione powiedzenie ostatnio.
Skądś tą mapę kojarzę?
Nie, scyzo.
<laughs> Upatrzyłem się na ten.
To się nie patrz, jak jeździsz, to się nie patrzysz w bok, tylko przed siebie.
Do góry.
O nie, Tomek mnie prawie przeleciał.
Tomek go przeleciał prawie?
To Musia cię przeleciała.
Uuu.
Brzmi fantastycznie. C'est magnifique.
Musia lubi.
Magnifique.
Co bym wjechał w te wybuchające beczki.
A to sprawdź, może się nic stanie.
Chłopco ma ten.
Głupia latarnia.
<laughs> Twoje miejsce pracy, tak? Czy to musi?
O nie, Paweł.
Musi tak.
Jak cię podbiło! Jak cię podbiło!
O, znowu lecimy do góry. Po budynku. Po budynku, po budynku. I robimy potem loop. Jak coś.
Okej, spoko, dzięki za info.
A nie ma za co. Żartowałem.
Dobra, ja poleciałem.
Wallride. Wallride. Dobra, wallride zrobiony.
Ledwo.
A co, skąd co to robi to drzewo?
<laughs> No, to jest dobre pytanie.
<laughs> Ja chcę się nie odbić. Drzewo! Drzewo tutaj robi to.
A mnie wydupiło na końcu loopingu.
A mnie prawie, ale udało mi się.
To Tomek.
O nie, z Wallride'a trzeba trafić w dziurę, nie.
No, w dziurę trzeba trafić.
Łatwiutko. Trzeba mieć
Łatwo.
A nie, jestem w dziurze, a złapało mi checkpoint, to jestem w dziurze, dobra.
doświadczenie. Powiem tak, to jest kolejny wallride. <laughs>
Fajnie, pop jump.
Bogu.
I znowu do dziury trzeba trafić, tylko już tak włączonej. Nie trzeba skakać do dziury. Dziura nie musi być skakana jak coś.
Okej, spoko, dzięki za info.
To jakby ktoś pytał. A nie ma za co.
Piąty checkpoint.
A potem się wyskakuje, bo jest przedziurawiony dziurak.
O, ale wallride.
Przedziurawiony dziurek.
No tak to się nazywa w profesjonalnym języku mówić.
Czekaj, a, tam jest ta dziura, dobra.
O, <laughs> rozwaliłem Tomka.
W profesjonalnym języku, czyli w twoim języku, tak?
No, dokładnie tak.
<laughs> Jak coś to jest rozwalona latarnia, w której Tomek nie może pracować.
To jest jedyny taki język.
<laughs> Komuś nie Tomka.
No a Tomek to musiał, masz chyba jakieś...
Teraz do Google Translate trzeba dodać język SPRAJTI.
No, dokładnie tak.
Ty musisz ten, ty masz jakieś chyba rozdwojenie przyjaźni, Tomek.
No chyba tak.
Naprawdę?
Powiedziała Switłanka, czy tam inna jakaś.
Spadłem na dół z tego ostatniego.
Śmietana.
<laughs> Totalnie niszczę.
A.
Chcę wytępić ten tępy naród z tego czy plemienia.
Sam się wytę.
To weź wytęp siebie.
No ale ciężko jest wytępić. Ej, czemu? Ale wiesz co, Mazu taki spocony. <laughs> Na tym wyszedłem lepiej.
<laughs> Karma szybko wróciła, tylko tyle powiem.
No, ma spocony dzisiaj jakiś.
Instant karma, tak jak ostatnio na live u mnie.
Tylko tyle powiem, karma szybko wróciła.
Maza wywróciła. Mazu się stoczył i karmę przetoczył czy coś. <laughs> To brzmi jak taka rymowanka z przedszkola.
Okej.
<laughs> O kurde.
O, zrobił to samo co ja wcześniej.
<laughs> Przeleciałem sobie przypadkiem.
No, przeleciał sobie tak przypadkiem.
SPRAJTI, byłeś może w warzywniaku?
Kurde, chciałem szukać i nie wyszło to na dobre.
A po co?
Ale SPRAJTI, byłeś w warzywniaku czy nie?
A po co? Bo jestem warzywem?
A kto się pytał?
No bo tam twój portfel leżał, z tego co widziałem.
Nie mam portfela.
No bo zgubiłeś, dlatego.
No właśnie.
Nie!
A wywalony pewnie.
O kuź, ale mnie strollowało.
Ja już was chyba nie dogonię. To jest ile? 3 okrążenia.
No jak się Mazu poci, no to ten, to nie dziw się.
No, obecnie ty jesteś pierwszy.
Ty się pocisz, jesteś pierwszy, kretynie.
Nie, to Mazu jest pierwszy. Bo się waliłeś.
Co za kretyn, no?
<laughs> Czemu wygrywasz?
Z kim ja gram?
Kto pytał? <laughs>
<laughs>
Kuźwa.
Nie zapamiętał punktu.
O,
A kto pytał, Tomek?
o, Mazu.
Okej.
A nikt, tak sobie mówię.
A, dobra, to tak samo.
Nie no, wcześniej za pierwszym razem przyjechałem, teraz nie mogę, no. Fajnie.
No wcześniej wjechałem do tego, do budowlanki, więc zrobiłem wjazd na...
<laughs> Do budowlanki wleci.
Do budowlanki go nie przyjęli. O, Mazu.
No. Dlatego poszedłem na kanonistę.
O, Tomek.
<laughs>
O. I kto się poci? No przyznajcie sami.
No, SPRAJTI.
No właśnie.
No.
A kto to?
No tak.
A kto to?
Kto pytał?
No, nikt nie pytał, po prostu każdy to już wie.
A kto twierdzi?
O, Cezar mnie dogonił jeszcze.
Każdy widzi.
A kto wie? <laughs>
Kto wie, ten wie.
Kto tam?
Wie ten, który nie pytał.
No.
No to po co pytasz, <laughs> skoro wiesz?
No, nie pytam, ja to wiem.
No ale kto pytał, bo to czy ty pytasz, czy nie?
Co tu było? Co za skamerskie coś?
<laughs> Potrąciłem człowieka.
Jezus, SPRAJTI. Weź tam opaduj.
A jakim biednym stylem, jak chłop odleciał, kurde, 2 metry. <laughs>
No co?
A kto pytał?
<laughs>
Wyczem.
SPRAJTI znalazłem żelki.
No, dawaj.
No, dawaj.
No to zatrzymaj się, to ci dam.
No zatrzymaj się, no.
Ej, gdyby nie to, że mnie podbiło, to bym wjechał w te cysterny. Bym ciekawy jeszcze, czy wybuchają na śmierć, czy nie.
No to sprawdź.
No za późno, bo się waliłem.
Wróć, wróć i sprawdź. Ja ci
Nie mam jak.
No.
<laughs> Bo potrąciłem Świetlankę.
Masz jak.
<laughs>
Włącz rezerwowy.
Dobra, ostatnie okrążenie.
O, to Musia swoją pracę rozwaliła.
Ale to ty pracujesz pod latarnią, ja to przynajmniej w jakimś...
No to mówię, to Musia swoją pracę rozwaliła.
A, dobra. <laughs> Myślałem, że to twoją, bo do Świetlany.
Kuźwa.
Musimy się bronić.
A Swietlana ma swoje latarnie.
No, Swietlana ma swój klub akurat.
Swoje latarnie ma.
Swoją czerwony latarni.
Czerwone latarnie.
Klub pod rwącym dziobakiem, jak coś.
<laughs> Jest przedział latarni.
Zapraszam. <laughs>
XD.
Oh.
Małe X, małe D, czy normalnie duże wszystko?
Zawsze duże wszystko.
Ale to mogło być takie złowieszcze XD, takie
Najlepiej.
Domyśl się.
XD. <laughs> O nie.
A nie trafiłem w dziurę.
Kobieca kobiet? Zamiast MAZ? Kobiecy MAZ, Pol.
Nie trafiłem w dziurkę.
Domyśl się. Domyśl się. Cezar.
Co?
Cezar.
No.
Cezar.
Co?
Domyśl się. <laughs>
No, nie muszę się domyślać, bo wiem, że jesteś po prostu...
No ja też wiem to.
<laughs> No, nie będę tego mówił na odcinku.
O kurde, stanta zrobiłem.
Każdy wie.
Dobra, nadganiacie mnie teraz.
No, każdy wie. Ta, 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 i co jeszcze?
Ja z Wallride'a wypadłem.
Dobrze.
Ta, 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 i co jeszcze?
Ale dobra.
No właśnie.
Nie, nadgoniliście mnie fest, na pewno. Widzę, że tam jedna osoba.
Ta, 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 i co jeszcze?
A kto pytał?
Ja.
Ta, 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 i co jeszcze?
On woła tatę.
Kogoś muszę, bo ciebie nie mogę.
Wołaj Świetlanę, znaczy śmietanę.
Śmietana jest palona.
O?
Swietlana...
<laughs>
<laughs>
To jakieś inne określenie na coś innego?
A jak od razu, co?
Co, mi palić śmietanę.
Kto tam jedzie ze Sprite'em? Weź go wydup, Mazu.
Tak jak skończyłem.
Jaką już skończył?
Brat już skończył niestety.
Aha.
Ale tu head.
No właśnie teraz czymś dzień skończyłem. Myślałem, że tam przy tym, przy Mazie ktoś jedzie. Jeszcze.
Nie, nie jedzie.
Nie, ja jestem daleko, daleko, daleko.
Aż oglądam sobie Maza.
Dobra, w sumie nawet czasami ślepej kurze trafi się ziarno.
Czekamy na Tomka? Czekamy.
Tylko Mazu, żeby nie było, bo on ci może szukać. O, widzisz? Patrz.
No ja wiem, to jest pocona chmura, ja wiem.
No nie, po prostu chciałem w ciebie walnąć, ale źle wyjechałem z zakrętu.
Ta, ta. I co jeszcze? Frytki do tego?
Tak, poproszę.
Jak usmażysz?
Dobra, to idę robić frytki. ZW.
No to idź, idź.
Kultowy cytat.
F-kę pal.
Dobra, wjeżdżaj już.
Nie, tak...
Cezar.
Chłop jak kończył w stylowy.